Nie denerwuj mnie, jadę, jestem w windzie, no. To zagadaj ich.
Dół?
Góra. No mówię ci, zagadaj ich, Jakub. Halo? Kurde, nie ma zasięgu. O nie, Boże, błagam, tylko nie to. Nie teraz. Halo? Halo! Halo! Jesteśmy w windzie! Winda się zacięła, wypuśćcie nas! Halo! Halo! No.
Nie usłyszą pani.
Kurde, od 15 lat jeżdżę tymi windami, nigdy nic się nie stało. Akurat dzisiaj, jak mam najważniejsze w karierze spotkanie, to akurat takie coś. Jest jak pech to pech jednak.
To nie pech, to awaria.
Kwestia interpretacji.
Nie ma zasięgu. Prędzej czy później i tak nas ściągną.
Nie wiem, może to jest jakiś znak, może ja po prostu nie robić tego serialu.
Znak? Myśli pani, że wszechświat od bilionów lat pracował nad tą sytuacją specjalnie dla pani?
Tak, tak właśnie myślę. I dla pana też. Monika Borecka. Pracuję w Zeit Studio. Reprezentuję aktorów. A pan?
Naprawdę nie musi pani tego robić.
A zna pan jakiś lepszy sposób na zabicie czasu niż rozmowa?
Cisza.